Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. To tradycyjnie zaczynamy od omówienia sentymentu nastroju wobec ryzyka. Końcówka ubiegłego tygodnia przyniosła kontynuację wyprzedaży. Główne indeksy pozostawały pod presją. Na początku nowego tygodnia widzimy chociażby po notowaniach kontraktów terminowych, po tym jak wygląda handel na starym kontynencie, że indeksy odbijają. Sesje spadkowe przeplatają się ze wzrostowymi. Wszystko to w tle jest napędzane doniesieniami na temat nowej mutacji koronawirusa z R P A. Dzisiaj nastroje ulegają poprawie, bowiem pojawiły się komentarze, które wskazują na to, że w Afryce nie mamy do czynienia z znaczącym wzrostem liczby osób hospitalizowanych, no mimo że stamtąd zaczął rozprzestrzeniać się nowy wariant koronawirusa. To zasugerowało, że zagrożenia związane z mutacją, z rozlewaniem się jego na cały świat, potencjalnie z koniecznością przywracania obostrzeń, kolejnej kampanii szczepień w zależności od tego, jakie, jak dużą on będzie posiadał odporność na dostępne preparaty. No, ryzyka z tym związanym są mniejsze, gdy osoby chore przechodzą zarażenie relatywnie łatwo i de facto ciężkie przypadki są niezwykle rzadkie. Z tego tytułu indeksy odbijają, widzimy ożywienie popytu na ryzyko. Spółki technologiczne jeszcze mogą pozostawać pod presją. Część spółek notowanych w Chinach jest to oczywiście pokłosiem ucieczki chińskich firm z nowojorskiego parkietu, przeniesieniem notowań chociażby do Hongkongu. Dzisiaj chociażby Alibaba pozostaje w handlu przedsesyjnym pod presją. Jeśli chodzi o sytuację makroekonomiczną, no to tutaj ostatnie dane z rynku pracy niewiele, niewiele wniosły na rynek. Pozostajemy w trendzie bocznym po korekcie. Wszystko będzie zależało, jeśli chodzi o sytuację na rynku akcyjnym, od tego, jakie wyjdą badania z nowym wariantem koronawirusa, jak bardzo on jest niebezpieczny. Jeśli tutaj będą one się wpisywały w ten scenariusz, że ludzie zaszczepieni posiadają odporność, no to powinno sprzyjać to scenariuszowi podkupowania dołków i powinniśmy uniknąć głębszej przeceny. Gdyby jednak tutaj te zagrożenia były relatywnie duże, no to oczywiście duża zmienność mogłaby się przez pewien czas utrzymać na rynku, a końcówka roku mogłaby przynieść silniejsze cofnięcie, no ale ostatnie doniesienia wskazują na to, że zagrożenia nie wydają się być tak duże, jak rynek w pierwszym momencie sądził.
Patrząc na oczekiwania związane z normalizacją w Stanach, no to tak jak powiedzieliśmy, dane z rynku pracy niewiele zmieniły. Mimo tego, że tempo kreacji nowych miejsc pracy okazało się słabsze od prognoz, no to jednak stopa bezrobocia obniżyła się mocniej. Widać, że problemem jest podaż pracy i tutaj Fed nie powinien patrzeć na zbytnio spowolnienie tempa przyrostu zatrudnienia, a przyspieszenie normalizacji wydaje się bardzo prawdopodobne po to, żeby szybciej w przyszłym roku podnosić stopy procentowe. W tym tygodniu poznamy dane o listopadowej inflacji w Stanach Zjednoczonych. Te mogą być najwyższe od dziesięcioleci. Mediana prognoz wskazuje na przyspieszenie dynamiki cen do sześć i siedem z sześć i dwa odnotowanych w październiku. Co jeśli by się potwierdziło, jak najbardziej tutaj powinno podbijać oczekiwania na to, że Fed szybciej będzie wychodził z tej ultraluźnej polityki monetarnej. Przechodząc do poszczególnych spółek, zacznijmy od Forda, który nie tylko radzi sobie no, w ostatnim czasie świetnie, ale tutaj również komunikuje, że zamierza zostać drugim światowym producentem pojazdów elektrycznych w ciągu najbliższych dwóch lat. Jak branża motoryzacyjna, jak inwestorzy odbierają zmiany w branży motoryzacyjnej, już rozmawialiśmy o tym wielokrotnie. Te spółki, które szybciej przestawiają się na elektryfikację floty sprzedawanych aut, wyraźniej zyskują. To podoba się inwestorom. Oczywiście w przypadku Forda w dużej mierze jest to już, znajduje się w cenach, patrząc na notowania na przestrzeni ostatniego roku, aczkolwiek no, te bardzo wyraźne deklaracje powinny podobać się inwestorom i jak najbardziej tutaj powinny pozytywnie przekładać się na walory spółki, mimo w dalszym ciągu utrzymującego się deficytu na rynku półprzewodników. Patrząc fundamentalnie na spółkę, analitycy, no tutaj rekomendacje na przestrzeni ostatnich miesięcy poprawiają się. W tym momencie nieco ponad pięćdziesiąt procent analityków fundamentalnych rekomenduje pozycje długie. Jako kolejną spółkę na tapetę weźmy Ubera, który doświadcza kolejnych perturbacji, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. Przypomnijmy, że na początku tego roku tamtejszy sąd orzekł, że kierowcy Ubera powinni być traktowani jako pracownicy, a nie jako zewnętrzni wykonawcy i w związku z tym posiadać szersze uprawnienia, przywileje i ochronę. Dzisiaj usłyszeliśmy o nowym wyroku, który de facto nakazuje takim aplikacjom chociażby jak Uber czy inne bezpośrednio nazywać, nawiązywać stosunek z pasażerem, umowę, jeśli chodzi o nawet ka- każdorazowy przejazd. I to podnosi odpowiedzialność spółki. To też zmienia model biznesowy, całkowicie przenosi tutaj ciężar na spółkę, która teraz będzie odpowiedzialna za każdy przejazd zamówiony przy użyciu jej aplikacji. Co najważniejsze, to nie jest tylko, nie dotyczy tylko Ubera, a wszystkich dostępnych aplikacji na terenie Wielkiej Brytanii. Patrząc, jak spółka zareagowała chociażby na sam wynik sporu dotyczącego pracowników Wielkiej Brytanii, sam wpływ tego dzisiejszego rozstrzygnięcia nie powinien być kluczowy, no ale to rzuca nieco kierunek, w którym spółka będzie podążyła, podążała, nie tylko jeśli chodzi o Wielką Brytanię, ale też Unię Europejską. Oczywiście wiemy, że podobne, podobna presja jak w Wielkiej Brytanii jest również wywierana i na starym kontynencie. Patrząc na rekomendacje fundamentalne, te pozostają wyśmienite, a blisko dziewięćdziesiąt procent analityków fundamentalnych rekomenduje pozycje długie. Na koniec Sony, które radzi sobie wyśmienicie w ostatnich miesiącach czy też kwartałach, bowiem planuje uruchomienie nowej usługi subskrypcyjnej, na podstawie której klienci PlayStation mieliby możliwość za pomocą miesięcznych opłat korzystać z bazy gier. Oczywiście byłyby tutaj, byłaby tutaj możliwość kilku opcji, kilku wariantów, w zależności o jakiej ilości gier mówimy. Działanie to ma na celu zawiązanie silniejszej konkurencji chociażby z, z Xboxem i no, w większym stopniu przełożenie się na wzrost przychodów spółki. Wiemy, że z działań podejmowanych w ostatnim czasie usługi subskrypcyjne mogą być bardzo dochodowym źródłem biznesu. Jak najbardziej Sony dalej podąża w tym kierunku. Jeśli chodzi o rekomendacje fundamentalne, no te pozostają cały czas niezmiennie bardzo dobre, osiemdziesiąt procent rekomendacji to są rekomendacje pozycji długich. To wszystko, co na Państwa na dzisiaj przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec jeszcze tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Pozdrawiam i do usłyszenia.